Dzień dobry, dzień dobry kochani, to znowu ja. Słuchajcie, ostatnio jak nagrałam, pytaliście mnie w komentarzach,
Marzenia się spełniają. Każdego dnia, w każdej minucie i sekundzie ktoś doświadcza tego wspaniałego uczucia. Co zatem zrobić, aby spełnić swoje własne marzenie? Musisz postępować według 7 reguł. Po pierwsze, po prostu zacznij.
Marża na umyjesz.
Doskonały moment do działania to teraz. Kluczem jest praktyka, a każdy krok, nawet ten najmniejszy, przybliża cię do realizacji marzenia.
Z tam powiedziałam, że
Marzenie nie spadnie z nieba, ono wymaga realizacji. Musisz wziąć się do roboty i zrobić pierwszy malutki krok, najlepiej od razu. Po drugie, poprawne formułowanie. Określ, czego tak naprawdę chcesz. Chcesz podróżować? Okej, zatem określ kiedy, jak, dokąd, jak długo. Określ jak najwięcej szczegółów. W formułowaniu marzeń bądź precyzyjny, dokładny, no i pozytywny. Unikaj więc negatywnych stwierdzeń, a koncentruj się na tym, czego naprawdę chcesz. Nie mów, że nie chcesz zachorować.